Siemanko moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Rise of the Tomb Raider na moim kanale. Moi drodzy, gdzie mam iść? Tego już nie pamiętam. Gdzieś tam, aha. Dawno nie siedziałem przy tej grze, dawno nie nagrywałem i nic przy niej nie robiłem. O, udało się, dobra. To też mam mały kłopot, bo zapomniałem, gdzie jestem, co mam robić i gdzie mam iść. Ale spoko, myślę, że jest to do ogarnięcia wszystko. Aha, tam na górę, tak? Tak, tylko jak tam się dostać, to nie mam zielonego pojęcia, powiem szczerze. Ale spoko, będziemy zaraz sobie kombinować. Bo to nie jest takie hop siop. Ja bym musiał chyba tamtędy się jakoś tu dostać. Może tak? Zobaczmy. Nie, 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 na górę, na górę, tam mi poproszę. <laughs> No. Puść mi się tego w końcu. Pierwszy raz tutaj jest niejasne, co ja mam z tym wszystkim zrobić tutaj. Wiecie? Którędy mam sobie pójść i tak dalej. Bo... No dobra, ja sobie tu przeleciałem i co dalej? Ja mam tam się dostać, ale... Co mi to da? I w jaki sposób... Aha, tutaj. O. Gdzie dalej? Okej. Au. No nie.
Nie. No patrzcie. Dobrze kombinuję już, widzę. Ale to jeszcze nie to. Aha, bo tam też jest. Dobra. <clears throat> Wow. To nie tak miało wyglądać. <laughs> Ojejku. Dobra. Ciach. Ciach. I ciach. I teraz zobaczymy, czy mi się to tak profilaktycznie. O, proszę. Hop. I opa. O. Dobra, chyba się w końcu udało dostać tam, gdzie trzeba. Już powiem szczerze, o.
Srebrny wazon był intensywnie używany i przemierzył świat. Jest na nim niewyraźny wizerunek proroka. Zdaje się, że tubylcy zaczęli handlować z ludźmi z zewnątrz.
Mhm. Okej. I op. Hem. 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 Tak, coś mi tu nie pykło. <laughs> Ale już wiem, jak się, gdzie jak się dostać. Nie. Tam nie, ale może... O. Okej. <clears throat> Zajadka tu się zrobiła po całości. Wow, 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 wow.
Nasza trójca za Chiny nie chce odpuścić. Ewidentnie. A my też nie możemy. Aha, bo to tu strzały trzeba wbijać. O Boże. To jest, widzicie, to jest strasznie czasami niewidoczne. Albo jeżeli już, to strasznie słabo widoczne. No. No nie. Czysto teoretycznie powinien tu wbijać się czekan, a nie strzały. No ale... O Boże! Co za głupota. <laughs> Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. A, widzicie. Jednak. Okej. Aha, dobra, tutaj. Hops. Strzała do wspinaczki. Strzelaj strzałami, po których można się wspinać w miękkie, drewniane powierzchnie. Dobrze. Tak, profilaktycznie trochę więcej ich natłukę. No właśnie. Okej. Hops. Let's go. Ciekawy niebieski ogień, powiem wam szczerze. Ale jesteśmy w samym środku, że tak powiem, zadymy. I nie zapowiada się, że łatwo to fajnie będzie.
Tym bardziej, że nie mamy... Jak ładnie odjechała. <laughs> Tym bardziej, że nie mamy tu żadnych sojuszników w tej chwili. Z której strony nie popatrzeć, to są nasi wrogowie. Bo i armia nieumarłych <clears throat> i... Dobra, nie mamy punktów, więc okej. I armia nieumarłych, że tak powiem, i trójca są naszymi wrogami na chwilę obecną. Wow, udało się. Wejdź na szczyt wieży. Spoko.
O nie, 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 nie!
Au. No, no. Ale tam rzeźnia musi być na dole. O Boże. Aha, armia nieumarłych. Nie, ciekaw jestem, jak ten tutaj od jej prawej strony, a naszej lewej przeszedł i jej nie zauważył. <laughs> Następny lata i jej nie widzi. No bo ci tam na górze ci to oni sobie tylko stali po prostu. Nie? Ups. Upsi. No, trzeba tutaj nakombinować się. Widzicie? Oni tam po prostu stoją. Oni tam sobie po prostu stoją. To jest po prostu... No coś niesamowitego. Jak ładnie się schowała.
<laughs> Nie no, z boku może to naprawdę wyglądać groźnie. Aczkolwiek no, mamy świadomość tego, że to jest gra prostoliniowa i ona tutaj nas prowadzi po prostu za rączkę. I tak to po prostu... O, patrzcie, udało się jednak. Upsi. No. Uff. Dobra. <laughs> Pełno śmiechu, powiem wam szczerze, jak dla mnie. I teraz komu pomagać? Właściwie nie możemy pomagać nikomu,
Ona.
bo trójca jest naszym niesamowitym wrogiem.
Laro, padnij! Sofio, gdzie jesteś?
Już wiesz, gdzie jest.
Widzę cię, Laro.
<laughs>
Zrobimy wszystko, żeby ci pomóc.
Dziękuję, Sofio. Przyda się wszelka pomoc.
Okej. O, o. O, o. Okej, o to chodziło. Sorry, ale ja muszę pozbierać amunicję, bo ja nie mam czym walczyć, tak po prawdzie. Ja już tutaj nie mam czym walczyć.
O, strzały, strzały. Zostaną mi zaraz tylko strzały. Niestety. Bo z pistoletu też już za dużo nie mam. Okej. Ale chyba weźmy może te wybuchowe. Wow. Okej. Szybkie przeszukanie. Dobra, mamy gościa. Tu jeszcze grzybki. Tu jeszcze inne bzdurki. No, szkórka wodna. Au. Au. Nie udało się. Jednak troszkę jednak ciężko tutaj jest, mimo wszystko pruć się z nimi, bo <clears throat> to jest, powiedziałbym, otwarta wojna. Mało jest miejsc, gdzie mogę się tu schować, a zagrożeń bardzo dużo.
Au. Szkórka wodna. No, nie wierzę, że taki... Czemu ja łuku wybuchowego nie wziąłem albo podpalającego? Boże, co za... No sztyp. Kurka wodna. No, nie wierzę. Kurczę, ciężko jest to miejsce przejść. Ja nie mogę. A ja jeszcze nie mam <laughs> amunicji. I nie ten łuk mam. Okej. Dobra. Wow. O, zabrakło mi strzał.
Szlag!
Okej.
Dziękuję, Sofio. Niezły strzał.
Dorabiamy strzały, bo skończyły mi się wszystkie. A tutaj jednak muszę mieć czym walczyć. Mimo wszystko. No. Nice. Au, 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 au. Co to tu było? Aha. Okej. Listeczki zbieramy, wszystko zbieramy. Czekajcie, jak się tworzyło strzały, bo ja nawet nie wiem. <coughs> A, w taki sposób, dobra. Trujących mam full. Podpalających też już mam full. <coughs> Od tego momentu Lara nie napotka już żadnych obozów. Nie będzie mogła korzystać z szybkiej podróży ani... Okej. Obozu i tak nie mam. A nie, tu jest obóz. Okej. Tu jest ostatni obóz. Co ja bym tu potrzebował? Intuicja. Wykrywanie znajdujących się artefaktów nie chcę. Wszystkich przedmiotów własnej roboty też nie chcę. Adrenalina. Obrażenia zadawane przez wrogów po udanym zabójstwie z ukrycia, ok. A silny lek. No, obrażenia zadawane przez wrogów. Okej. To mi się najbardziej w tej chwili przyda. Łuk, czy do łuku mogę coś? Nic. Do pistoletu mogę. Gwintowaną lufę albo ilość mogę amunicji. Czekan, nie. Dobra, zwiększmy obrażenia. Czy cokolwiek jeszcze mogę? Nie. Okej, czyli od tego momentu, moi drodzy, będziemy mieli zakończenie gry. I od tego momentu, moi kochani, ja w tym momencie kończę dzisiejszy odcinek i widzimy się... Momencik, dzisiaj jest środa, w piątek. Mam nadzieję, że na zakończeniu serii. Dziękuję za uwagę, moi kochani, i do zobaczenia. Cześć!